Przez to, że Rikowi rosną ząbki, dostanie kawałek cytryny. Chodź, chcesz cytrynkę? Mm, ale dobra, muszę mu najpierw pokazać, że ja też jem. No weź sobie kawałeczek. Nie wyrzucaj. No spróbuj. Obliż rączkę. Ja wiem, że... O, i co? Dobre, Rikson? No spróbuj. Dobre? <laughs> Rico, jakie dobre? Takie dobre? Włączasz sobie muzyczkę? Na stoliku siedzisz zamiast na nim jeść, tak? <laughs> Niedobre? Jeszcze masz? A chcesz jeszcze? Zobacz, ja tu mam jeszcze. Zobacz, chcesz? Hej, dawaj! O, zawisnęła.